Dobra, słuchajcie. Ja tu się przespałem, Adamek dalej śpi. W ogóle był też u nas policjant, który powiedział, że za godzinę będą zdjęcia, za chwilę znaczy.
Uff.
Więc musimy się streszczać z uciekaniem. Zasypali nam też doły, przez to też dostaliśmy trochę, no. Więc słuchajcie, budzimy Adamka i uciekamy stąd, bo tu się już nas podejrzewają o ucieczkę. Dobra, słuchajcie, uciekamy. Tylko trzeba najpierw obudzić tego gnojka małego. Wstawaj. Jak mało wrzeszczysz.
Zostaw mnie, nie jestem mała.
Dobra, uciekasz stąd?
Przez ciebie nam doły zakopali.
Uciekasz stąd czy nie?
Tak!
To
A co robisz? Uuu.
uciekamy stąd, rozumiesz?
A ja mam dirta. Nie, nie rozumiem.
Trudno.
Trzeba to kopać. I... Ui! Ui!
Gdzieś ty.
A gdzie trzeba teraz iść? A mam jakieś pochodnie?
Przed siebie. Przed siebie najlepiej.
A mam jakieś pochodnie, bo tu ciemno będzie. Au.
Suń się.
No nie bij mnie! Sam się suń.
Suń się, że...
O, au! A! Czemu ja jestem w jakiejś wodzie? Pomocy!
Mamy jeszcze jeden problem. To będzie się wyglądać. Słuchajcie, kopiemy się dalej. Nie wiem, gdzie się to kopiemy nawet.
A ja co mam robić?
Kopać.
A gdzie?
Przed siebie.
A.
Masz pochodnie?
Dit. Nie mam.
Ciemno tu.
No mówiłam ci. Mówiłam ci, żebyś pochodnie zablał. Ha? Ha? Nie posłuchałeś Adamka kiedyś? Nie, nie posłuchał nigdy. Łe.
Dobra, bądź cicho.
Idę po pochodnie.
To na pewno ciekawe, gdzie je znajdziesz.
W celi. Aha. Miałam nadzieję, że...
O, ciemno. No i jasność wróciła.
O.
Jak tam, Adamy? Kopiemy się dalej.
Kopię się. Ej! Ała, bolało.
No, ja się odsuń się stąd.
Ja ci dam się, ale nieładnie to tak. Kiedyś zostanę prezydentem miasta.
Chyba prezydentem... Jedyny czym zostaniesz, to prezydentem swojego śmietniska.
Ja ci dam zaraz śmietnisko.
I to jeszcze nie twojego na dodatek.
Ej! Będę prezydentem miasta. A ty będziesz moim tatą.
I będziemy mieszkać w willi, w takiej pięknej willi.
Dobra, kopiemy się dalej.
Kopiemy się dalej. Światło.
Dobra. Kopiemy się, zobaczymy, gdzie dojdziemy za może kilka jeszcze. No zobaczymy, gdzie dojdziemy. Dobra, gdzieś się dokopaliśmy w końcu, już jestem taki zmęczony.
Bo to chyba inne miasto.
Gdzie my się dokopaliśmy właśnie?
To jest inne miasto.
W sumie kopaliśmy się 3 godziny. Nie panikuj, młody, no.
Ale to była moja mama.
Oh my god. Tu masz może w szkole jakąś masz babę od matmy, nie wiem, zobaczymy.
Nie, nie chcę mamy od matmy.
Dobra, słuchaj, trzeba tutaj zamieszkamy nowe życie i będzie wszystko okej. Dobra.
A gdzie jest? O, tu jest jakiś opuszczony domek.
Już idziemy już.
Czy to ma w ogóle wejście? Ma! Otwarte. Pochodnia, pochodnia!
Dobra, z buta wjeżdżam.
Nie.
Z buta wjeżdżam i wyskoczę.
To będzie nasz domek.
Co w skrzynce jest? <gasps> Co to jest? Deski, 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 deski. Tu chyba jest toalet.
Tutaj się wykopię.
Co robisz?
Tutaj będę kopała. Aj!
Co ty tu zrobiłeś swoją toaletę?
Ej, nie, tutaj jest, patrz, tajna bazia, ktoś wybudował.
Już to nawet nie wiesz.
To jest jedna kratka na jeden, musisz się zmniejszyć.
Jak się zmieni?
Zaciśnij sobie tam na górze kratkę, no.
Czekaj, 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 czekaj. O, dobra.
Masz. No. I widzisz, jaka fajna bazia. Tutaj będziemy mieli naszą skrytkę, jak ktoś przyjdzie do nas.
Oh my god.
I teraz patrz, bo ja już obczaiłem, jak się stąd wychodzi. Idź. Idź. Trzeba... Ej, idź mi stąd, bo mnie denerwuje się tutaj.
Nie mogę stąd wyjść.
Idź mi stąd, bo ja tutaj wiem, jak stąd się wychodzi. Idź, idź, idź. No i widzisz, taka tutaj fajna zabawa, więc jak ktoś po nas przyjdą psy, to wtedy będziemy się zabunklowywać.
Nie jest. Dobra, w tym odcinku to chyba będzie wszystko. Chyba to już jest koniec serii Napad na Bank. Dziękuję wam za uwagę. I zobaczymy. Mam nadzieję, że nas policja nie złapie. I pożegnaj się, Adamek.
Pa!
Dobra, żegnam was.
Idę spać.